Siemano, kalono widzowie, z tej strony Krzysztof, kolejny odcinek i dzisiaj chcę wam trochę poopowiadać, ponieważ dzisiaj jest jakby taka ostatnie opowiadanie jakby z morza. Jak widzicie, już jestem w swoim domu, już dokładnie od kilkunastu dni, ale po prostu zapomniałem zrobić wideo i bo wiecie, chciałem odpocząć, bo też długa podróż była trochę wymęczająca fizycznie i psychicznie, ale dzięki Bogu, że taka podróż jest robiona tylko jeden raz na rok. Bym naprawdę był zmęczony. Ale dzisiaj chcę wam opowiedzieć, co robiłem dokładnie w dniu podróży. Dzisiaj chcę opowiedzieć wam, co robiłem w dniu ósmym, a bardziej w dniu wyjazdu. A dlaczego nie zrobiłem jakichś takich filmów, jak zawsze, bo pamiętacie, jak robiłem z Zakopanego, to miałem odcinki do jakby zrobione na Zakopane, że powrót był to, ale dlatego nie zrobiłem, bo główny powód był taki, że była pogoda po prostu zrąbana, padał deszcz i po prostu szczerze mi się nie chciało tego robić. Ale dzisiaj wam opowiem, jeszcze, zanim pamięć jeszcze mi się nie usunęła. I głównie to robię, bo będzie coś. A to co? Zaczynajmy. Obudziłem się. Jeśli chcecie wiedzieć, co robiłem w poprzednich dniach, w dniu siódmym, szóstym, piątym, czwartym i jak na początku, to będę miał linki jakby do poprzednich dni. Ale jak mówiłem, obudziłem się, zjadłem dobre śniadanie, bułka chyba była, nie. Jajecznica? Chyba jajecznica. Tak, jajecznica była i była dość dobra. I wstaliśmy oczywiście wcześniej, bo jak mówiłem tam. I właśnie zaczęło się to tak, że no była pogoda dość pochmurna, że nie zaczął padać. I później właśnie zaczęliśmy się zbierać, pakować, ja wszystko tam wziąłem. Jeszcze porobiłem, jak to mówiłem, w tym samym dniu robiłem też poprzednie reakcje na te wszystkie dni, co były. Więc naprawdę było naprawdę dość dużo do zrobienia, ale udało mi się wszystko zrobić. I też miałem dość baterii, jak wróciłem. Ale mówiąc tak, po spakowaniu się głównie Pożegnaliśmy się z panią, w której wypożyczyliśmy dom, bo my tak lubimy robić, tak się pożegnać. I wyjechaliśmy. Zanim jeszcze wyjechaliśmy głównie z wsi, musieliśmy pierwsze, poszliśmy jeszcze na plażę. Było już zimno, ale tak mieliśmy cudowną pogodę, jak tam byliśmy. I też to jest zatem, a też to jest mój pokój, jak widzicie. No dość mały, będę miał więcej miejsca, jak się później przeprowadzę do tamtego pokoju, bo to jest taki tymczasowy dom, pokój. I nie jest źle, ale tam będzie lepiej miejsca na pewno. Jakoś się zmieszczę. I też po tym jak byliśmy na właśnie plaży, to zaczęliśmy zbierać. Oj, aż dzisiaj mnie kręgosłup jakoś sztrypie, ale głównie zbieraliśmy tam kamienie takie niezwykłe, takie właśnie kolorowe. I po tym jak zebraliśmy, to poszliśmy jeszcze kupić jakąś pamiątkę, jakiś magnes, to tamto. Jeszcze tam stanęliśmy jeszcze w sklepie i po tym zaczęliśmy ponad 10-godzinną jazdę, nawet nie 10-godzinną, bo chyba nawet 13-godzinną jazdę. O Jezus, naprawdę wymęczająca to była podróż. I mogę powiedzieć to. I można powiedzieć, że przejechaliśmy przez pierwsze wsi, no i było dobrze. Był ciekawy teren, mogę powiedzieć, były różne lasy. To przez długą drogę nie byliśmy też na autostradzie, no tak, żeby minąć jakiekolwiek remonty, można powiedzieć, bo wiecie, ile tam remontów było, jak jeśli oglądaliście moje wideo, to wiecie, jak nasza, to się opóźniło, ale jechaliśmy przez dość dziwne miejsca, można powiedzieć, tak jak jest, no tak GPS-a używał. Tutaj tak go kierował, że nawet byliśmy w takich małych uliczkach, przejeżdżaliśmy i tak powoli wjeżdżaliśmy na większą drogę. I tak jechaliśmy przez około godziny, później zatrzymaliśmy się w lesie, żeby kawę wypić, to tamto ja się wypijałem. I ruszyliśmy dalej w drogę. I też Masia miała, nie wiem czemu, czy to lokomocja, czy co, ale Masia żygała. Nie wiem, może to jakaś reakcja alergiczna, bo też przed tym jak zaczęła żygać, to też jadła drożdżówkę. Może to jakaś alergia, albo może to po prostu z powodu, że było tyle zakrętów, może to jakaś lokomocja, ale ja nie będę nic Ja nie będę <laughs> myślał. Ale potem, no później już się wszystko ogarnęło. Ale potem właśnie przez długi czas jakby byliśmy na drodze. I mogę to powiedzieć, że po prostu przez długi czas byliśmy na drodze i potem w końcu ojciec w końcu znalazł jakieś wejście na drogę. No i później też było trochę tam remontów jednak, ale jakoś udało się nam to minąć i wjechaliśmy w końcu na jakąś pełną autostradę. I potem po prostu zatrzymaliśmy się w jakimś tam punkcie restauracyjnym, zjedliśmy taką zupę. Ja z Basią zjadłem zupę pomidorową, za to mama z tatą zjadły flaczki. A ja jeszcze to umyłem ręce i wjechaliśmy na dalszą drogę. Zjadłem tam kilka drożdżówek, później jeszcze bułki. No i później zaczęło też padać, więc naprawdę nie chciało mi się po prostu robić nic rzeczy. Zawsze robiłem coś, ale miałem tam jedynie jedno zdjęcie zrobiłem, ale to jak już się ściemniło. I też jak przejeżdżałem ciężarówki, tak pryskało wodą z jakiegoś powodu, więc naprawdę było trochę ciężko. Ale później na szczęście i tak jechaliśmy przez około kilkunastu godzin, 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 mina godzina, kolejna, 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 kolejna. No i później przestało padać na szczęście. I na szczęście się wypogodziło i przestało tak mocno pryskać ciężarówki, bo już woda zaczęła wchłaniać w drogę. I później jechaliśmy, zaczęło się ściemniać i zrobiłem, tam jechaliśmy dalej, dalej, dalej. Aż w końcu tam zatrzymaliśmy się w McDonaldzie. Kupiliśmy takie sobie przysmaka, bo wiecie, długa droga, więc bo nam się trochę należało. I potem jak zjadliśmy w McDonaldzie, pojechaliśmy jakby musimy dalej. Jeszcze została nam godzina jazdy. I już się wtedy już było ciemno dość. Zrobiłem tam jedno zdjęcie. I właśnie potem zjechaliśmy z drogi. Udało nam się dojechać do Tychów i już tata już wiedział, gdzie jechać, bo znał te tereny już, więc potem już musieliśmy jechać z Tych do Oświęcimia, a z Oświęcimia do Bielan pojechał. No i to zajęło jeszcze tak z 20 minut chyba, pół godziny, ale w końcu udało nam się, o 23 byliśmy już dość blisko i udało nam się dojechać do Bielan. I naprawdę powrót był bardzo fajny. Luna nas przywitała. No i można powiedzieć, wypakowaliśmy tego kilka rzeczy, bo już była taka późna godzina, że już wszyscy byli zmęczeni. I właśnie poszliśmy do spać.
Naprawdę jakoś cudem udało mi się wyspać lepiej. A po wyspaniu się jakby wzięliśmy tam, o poranku wyjęliśmy wszystkie pozostałe rzeczy i tak skończył się jakby no, ten cały wyjazd nad morze. Bo mogę powiedzieć, było bardzo, bardzo fajnie i było miło zaś poczuć morze. Zobaczymy, jak to będzie w roku. Bo tak taka ma. Też na jeden dzień byliśmy w Międzybrodziu. No ale nie będę wam mówił, co tam się stało. A tak, tylko na jeden dzień przespać się do kampera. No jakoś tam wyspałem się. Tak średnio. Ale potem właśnie później przyjechaliśmy. I no cóż, to było jakby tam kupiłem kilka produktów i no cóż, tak można powiedzieć, że to było na tyle. I no i to było wszystko. Ale zanim jeszcze skończę ten film, pokażę wam te zdjęcia, co tu mam na laptopie. I to w ogóle pierwszy raz, jak używam tak komórki. Ja mi się przypomniałem stare czasy, jak pierwsze filmy robiłem na właśnie... Nie, to tak przypomina. Może tak będzie lepiej? O tak jest dużo lepiej. Tylko poczekajcie. Uruchomię tylko to. Dobra. Więc to będzie leciało po kolei. No i zaczynajmy oglądać zdjęcia. Chyba będzie tak lepiej. Mam nadzieję, że widać. Chyba tak. To było pierwsze zdjęcie. No i pokazuję wam zdjęcia. Katedra. Pomijaliśmy też, jak wyjeżdżaliśmy, to mijaliśmy Częstochowę obok. Dlaczego kurde na moim telefonie widać więcej kolorów? Jakby jak patrzę tak z komputera, to wygląda, jakby było mniej kolorów, a jak tak patrzę z tego telefonu, to jakby widzę więcej kolorów. Tu mijaliśmy Wisłę.
Tu jest zdjęcie, jak byliśmy na miejscu. No i to jest ostatnie zdjęcie, co zrobiłem w nocy. <laughs> Chciałem zrobić oświetlenie miasta, ale nie wyszło. No i można powiedzieć, że to było wszystko na tyle. To są wszystkie jakby zdjęcia. No i to była cała jakby wyprawa. Mogę powiedzieć, że było dość fajnie. Mogę wam obiecać też, że za niedługo wchodzi całkowicie nowe wideo o pewnej dramie. To będzie coś kompletnie nowego, to nie będzie na temat 662 PHQ, bo już ta drama, można powiedzieć, że jest stara. Już lepiej nie zaczynać. Zrobiłem pełne wideo. Jeśli chcielibyście zobaczyć dramę, to zrobiłem pełne wideo opowiadającym o historii bycia Ragebaiterem. O historii bycia jego właśnie Ragebaiterem. No i to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie lajka i suba. I widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie komentary. I to zobaczycie nawet dzisiaj. I widzimy się już za niedługo. I cześć! To lo, lo, do, to.